Cześć, nazywam się Kamil Policeusz, prowadzę kanał kulinarny InGastroTV. Dzisiaj troszeczkę bardziej na luzie, bo nie będę gotował. W tym odcinku ekspres do kawy. Tym razem Fresco, urządzenie z serii X, model X85. Udoskonalony i ulepszony następca modelu Fresco P8. Ekspres o wydajności do 100 kaw dziennie. Zapraszam na film. Omówimy sobie pierwszy dział, podstawowe parametry. 2. Podstawowe funkcje. 3. Ciekawe rozwiązania. 4. Przygotowanie napojów. Dział piąty, być może najważniejszy, codzienne i okresowe czyszczenie oraz konserwacja. I dział szósty, niespodzianka, orzeźwiający szot kawowy na upalne dni. Jedziemy. Dział pierwszy, podstawowe parametry.
Pojemnik na ziarno 1 kg, zbiornik na wodę 6 litrów, wyświetlacz 7 cali, ociekacz 2 litry, pojemnik na fusy 50 porcji.
Nie będę podawał wymiarów ekspresów, jest dość duży, ale niezbyt wielki. On ma 6-litrowy zbiornik na wodę, czyli troszeczkę mniejszy niż tego typu ekspresy, ale nadal duży. 6 litrów to nadal jest sporo, ale dzięki temu jest bardziej kompaktowy, bardziej ciekawy, prawda? Ten wygląd bardziej smukły. Zbiornik na kawę, ponad 1 kg wchodzi. Ciekawe rozwiązanie jeszcze tu jest takie. Tu jest takie pokrętło zabezpieczające, czyli zamykam jakby otwór na wypadające ziarno i możemy zdjąć sobie pojemnik na kawę, żeby go wyczyścić, umyć, czy chcemy zmienić mieszankę, bo chcemy wypróbować nową. Nie do końca polecam wyciąganie tego, no wiadomo, kiedy musimy, to musimy, a jeżeli już wyciągamy, to trzeba tam zajrzeć do środka
i po prostu posprzątać wokół, jak coś powypadało, tak żeby nie przeszkadzało.
Więc funkcja ciekawa, ona się już pojawia w wielu ekspresach, ale ten model to ma, więc warto. Skoro jesteśmy przy zbiorniku, pokrywka może nie jest jakaś okazała, no ale wiadomo, jest uszczelka, czyli po pierwsze troszeczkę wycisza w minimalnym stopniu, ale zawsze, ale przede wszystkim kawa w środku nam tak bardzo nie traci aromatów. Skoro jesteśmy tutaj, wsypuję kawę. Mam mieszankę również Fresco, czyli 0% arabiki, czysta robusta, kawa bardzo pobudzająca, to wyraźnie jest wyczuwalne. Miałem tu niecały kilogram, dlatego nie jest pełny pojemnik. Zamykam. Zbiornik na fusy jest dość duży, dość obszerny, na około 60 porcji takiej zużytej kawy.
Spory pojemnik na zlewki. W tym miejscu można wyciąć otwór. Podobnie również tutaj w tym miejscu. Dzięki temu, jeżeli mamy jakąś szafkę właśnie pod ekspres i będzie w niej również dziura, to wszystkie ciasteczka fusowe wpadają do pojemnika i przez otwór nadmiar wylatuje do kosza postawionego w szafce. Dzięki temu, jeżeli ekspres będzie podpięty do zewnętrznej wody, a ma tą możliwość, o czym zaraz powiem, dzięki temu zostajemy praktycznie mamy bezobsługowo. Nie ma problemu z wysypywaniem fusów, jak również z odlewaniem wody, ponieważ ten ekspres jest wyposażony w taki otwór, do którego możemy podłączyć wąż odpływowy i dzięki temu cała woda, która spływa, zlewki, które spływają przy czyszczeniu czy przy robieniu kawy, wszystkie te zlewki mogą wypływać bezpośrednio do kanalizacji, jeżeli to sprytnie dobrze połączymy, tylko odpowiednio trzeba to połączyć, albo bezpiecznie do jakiegoś zbiornika czy jakiegoś baniaka na takie odpady, tylko wiadomo, to też trzeba opróżniać, by to nie kisło, nie powodowało nam zanieczyszczeń takich biologicznych do ekspresu. Co ciekawe, w opisie tego ekspresu nie mam informacji na temat podłączenia do wody, a jednak zawór do podłączenia do wody jest i ma w funkcjach takie właśnie ustawienia. Wchodzimy w menu, wchodzimy w system i mam tutaj tryb zasilania na wodę. Wybieram sobie tutaj i mam zbiornik wody, czyli ten, przyłącze stałe, czyli właśnie woda z sieci oraz zasilanie na wodę ze zbiornika zewnętrznego. On sam pobiera wodę, nie musisz stosować dodatkowej pompy, ponieważ on taką pompę dodatkową ma i to jest super sprawa, super rozwiązanie dla osób, które przemieszczają się z ekspresem, dla eventowców, dla ludzi, którzy robią szkolenia pokazowe, gdzie jest dostęp do wody utrudniony, więc wychodzimy. Przy okazji powiem o wyświetlaczu. On nie jest zbyt wielki, moi drodzy. Nie jest zbyt wielki, ale jest wystarczający. Dzięki temu, że nie jest zbyt wielki, ta para, która tu wychodzi, ona się ładnie tu rozprzestrzenia. Niektóre te modele z Fresco mają pionowy ten wyświetlacz, jest dość duży i pionowy, dzięki temu para jeszcze bardziej jeszcze łatwiej ma możliwość odchodzenia, ponieważ przy robieniu kaw, czy wlewaniu wrzątku herbaty, czy w ogóle robieniu kaw, a zwłaszcza kaw mlecznych, tych większych, czy czyszczeniu chociażby właśnie tych obwodów mlecznego, czy obwodu kawowego, produkuje się sporo tej pary, ona gdzieś tutaj zachodzi, podchodzi, więc czym większy ekran, czym szerszy, tym ten odpływ pary jest mniejszy i ta wilgoć gdzieś tam się osiada. Tym bardziej, że tutaj gdzieś, moi drodzy, tutaj właśnie mamy takie zabezpieczenie gumowe, bo tutaj mamy możliwość podłączenia USB po to, żeby zgrywać sobie różnego rodzaju ustawienia, po to, by grywać różnego rodzaju grafiki, po to, by zgrywać różnego rodzaju ustawienia, na przykład pod konkretne napoje. Więc ta para nam jest tu niepotrzebna. 7-calowy ekran, który w zupełności wystarcza na pracę na nim oraz interfejs. Możemy mieć różnego rodzaju interfejs. Mamy to w panelu obsługowym, standardowy i on będzie wyglądał w ten sposób. Panel obsługowy, czyli taki samodzielny, Czyli ten, który ja tutaj zbudowałem, można sobie też przesunąć. Panel obsługowy profesjonalny. To jest taki panel specjalny dla gości. A gość na evencie nie kliknie niepotrzebnie, niechcący czy chcący w różne funkcje i nie pozmienia nam różnych parametrów. Mówiłem o możliwości wycięcia otworów na odpady fusowe. No i tu też jest to ciekawe rozwiązanie, ale znowuż pojawia się tu mały problem, ponieważ nie wiedzieć dlaczego, o ile w tych elementach jakoś w miarę sobie to jeszcze można w miarę wyciąć, to moi drodzy, nie wiem dlaczego producent tego nie przewidział, być może to rozwiązanie weszło później, a obudowy są jeszcze od starszych modeli, ponieważ tu w obudowie, moi drodzy, nie ma żadnego otworu. Tu jest cały czas obudowa, nawet nie ma za bardzo wycięć, a nawet gdyby były, to sobie nie wyobrażam, żebym miał ciąć otwór w obudowie. A jeżeli mają te fusy spadać, ten otwór tutaj nam jest tutaj bardzo potrzebny, więc nie wiem, o co tu chodzi. No więc być może to przygotowanie szuflad pod inne modele, a być może to jest jakieś niedopatrzenie, w co wątpię. Chyba że robi to na zlecenie producent, o czym też warto zapytać. Dział drugi, podstawowe funkcje. Jedną z takich ważniejszych funkcji, szczególnie dla osób, gdzie mają te ekspresy, na przykład w dzierżawach, dla firm, które dzierżawią te ekspresy, które wynajmują te ekspresy, dla firm, które mają kilka tych ekspresów na różnych punktach, na pewno bardzo super rozwiązaniem będzie
Mail raport.
można sobie sprawdzić wszelkie parametry, wszelkie statystyki kaw, sprawdzić zużycie pewnych funkcji, więc jest to bardzo fajna sprawa właśnie dla osób, które zdalnie nadzorują swój biznes. Super rzecz. Wszystkie kawy, czy mleczne, czy espresso, czy nawet podwójne kawy, jeżeli sobie takie ustawimy, oczywiście za jednym dotknięciem. No to już jest wiadomo, to jest przy takich ekranach, przy tego typu ekspresach jest to podstawa, ale oczywiście o tym też muszę wspomnieć. Jednoczesne nalewanie mleka i kawy. Przy cappuccino, czy w momencie, kiedy mamy filiżanki pełne, no to nie zależy na tych warstwach, czy kubki właśnie na wynos, no to nie zależy na warstwach, zależy na tym, żeby ta kawa poszła w miarę szybko, a sam smak i tak pozostaje ten sam. Co innego, jeżeli robimy kawy eleganckie, chcemy mieć te warstwy w dużych kawach, no to już standardowo robimy to, czyli nalewając odpowiednio piankę mleka, potem mleko, potem pauza, potem idzie kawa, więc to wszystko się ustawia, to wszystko w ustawieniach. Oczywiście w ustawieniach mamy wszelkie ustawienia personalizacji napojów, nazw napojów, ikon, zdjęć. To wszystko można zmieniać, ustawienia wchodzimy w napoje. Wybieramy sobie napój, na przykład kawa biała, jest również taka funkcja. Wchodzimy w recepturę i tu możemy sobie zmieniać wszystko. Możemy, tu właśnie mamy na pierwszej ikonce mamy gorące mleko, czyli kawa, czy ekspres podaje na początek gorące mleko, a potem podaje kawę. Oczywiście mogę zrobić tak, że tą kawę przesunę tutaj A właściwie nie. Oczywiście mogę zrobić tak, czyli w pierwszym kroku będzie i zacznie ekspres mielić kawę i zacznie podawać mleko. Wtedy to jest właśnie w przypadku białej kawy, którą podajemy najczęściej właśnie w pełnej filiżance. Możemy tak to ustawić, dzięki temu nawet tak sobie to zostawię teraz, ekspres od razu mieli ziarno i od razu podaje mleko. Przygotowanie tego napoju jest o wiele szybsze. Czyli możemy sami sobie zbudować, co najpierw będzie szło, czy pianka mleczna, czy gorące mleko, czy samo gorące mleko, czy tylko pianka, czy kawa, czy dwa razy kawa. Więc te wszystkie ustawienia oczywiście można sobie spersonalizować, nazwać sobie dowolnie, języki można wybrać, zdjęcia powgrywać. Te podstawowe funkcje personalizacji wyglądu ekranu również są dowolne i jest dużo różnych opcji na ustawienie takich właśnie funkcji. Oczywiście regulacja ilości kawy do 8 do 15 gramów. No i jedna z ważniejszych funkcji, czyli taki zautomatyzowany, bardzo łatwy system czyszczenia i płukania obwodów kawowych i obwodów mlecznych. Jest to bardzo ważna funkcja. Jesteśmy w konserwacji. Pierwszy dział to jest płukanie, drugi dział to jest czyszczenie i trzeci dział to jest odkamienianie. I potem mamy funkcje jeszcze ogólne, czy funkcja płukania. Mamy płukanie zaparzacza. Po kliknięciu nam przepłukuje się sam zaparzacz do kawy, czyli ten obwód kawowy powiedzmy. Oprócz płukania zaparzacza mamy szybkie płukanie samej wylewki od mleka, ale mamy również trzecią funkcję, co też jest chyba niezbyt nieczęsto spotykane, funkcję przepłukania samej rurki mlecznej. Wtedy na pewno używając tej funkcji musimy wyjąć rurkę z mleka i włożyć ją właśnie tutaj do kratki ociekowej, ponieważ ona będzie płukana. I może teraz przejdziemy do tej funkcji. Wybieram płukanie przewodu mleka. Wyjmujemy rurkę, o czym ekran nas informuje. Większość tych czynności porządkowych wybieramy po kliknięciu w jeden konkretny przycisk i sam ekspres prowadzi nas krok po kroku. To też również standard większości ekspresów. Oczywiście trzeba to potwierdzić i dzięki temu ekspres przepłukuje rurkę oraz ten wylot do kawy. Widzicie, poszła woda. Przez rurkę idzie woda, widzicie. I mamy elegancko przepłukaną rurkę. Dział trzeci. Ciekawe rozwiązania. Na pewno ciekawe rozwiązanie jest właśnie wyjmowana wylewka. Tutaj rozwiązanie jest bardzo fajne. Odpinam sobie tylko rurkę od mleka i naciskając tutaj dwa takie przyciski wyjmuję niemal za jednym kliknięciem. Teraz sobie można to wszystko rozebrać i dokładnie umyć. Wyjmujemy wszystko. Praktycznie wychodzi wszystko bardzo łatwo. Każdy ten element można bardzo łatwo umyć, wyszorować, wypłukać. Każdy element się rozbiera. Tutaj mamy również taki mały zaworek, który warto wyjmować. Tędy podawana jest para wodna do tworzenia pianek mlecznych. Warto zwrócić uwagę, on ma taki cieniusieńki otwór. Nie wiem, jak to pokazać Wam.
O, może widać, prawda? Może na mojej koszulce będzie widać. Tam jest cieniusieńka dziurka, dosłownie grubość igły. To jest tak celowo zrobione, dzięki tej cieniutkiej dziurce tworzy się ciśnienie pary. Warto też tu zaglądać zawsze, żeby to przeczyścić. Ja to przeczyszczam po prostu igłą, właściwie szpilką taką długą. No i montujemy, zakładamy. Tędy podawane jest z kolei mleko właśnie z tej rurki bocznej, tędy. Tu mamy również zaworek do ustawienia tego spieniacza. Jak bardzo spieniać kawę z łatwością można. Proponuję tego też nie ruszać za bardzo i warto też to dokładnie płukać. Właśnie ja często przepłukuję nie tylko tym takim dedykowanym płynem do płukania, ale często też ciepłą wodą. Może nie wrzątkiem, ale wlewam sobie ciepłą wodę do kubeczka, zamiast mleka stawiam i włączam mleko, tak żeby ta ciepła woda przepłukała mi to wszystko. Ja wiem, że w czasie czyszczenia i tak tu jest podawana temperatura, ale dodatkowo, żeby ta woda przepłukała wszystko. Między tymi etapami zdejmuję całość, rozbieram, czyszczę szczoteczkami, ciepłą wodą z płynem. No jest to troszkę mozolne rzeczywiście, ale przynajmniej łatwo jest tutaj to złożyć i uwierzcie mi, że to jest jedna z ważniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o ekspres i jego czystość. Więc jest to ważne, żeby to było łatwe do wyjmowania, żeby każdy pracownik po szybciutkim przeszkoleniu mógł to sam rozebrać, wyczyścić i złożyć bez głowienia się, a w niektórych tych, uwierzcie mi, ekspresach złożyć te wylewki to był po prostu wielka magia dla wielu osób, ponieważ one nie są w tym biegłe i nie każdy sobie z tym radzi, nie każdy super klocki składał, prawda? I zakładamy sobie wyleweczkę, cyk, montujemy przewód do mleka i mamy wyczyszczoną wylewkę. To była ta ciekawa rzecz. Kolejną ciekawostką na pewno jest zamykany otwór wylotu kawy i wyjmowany pojemnik. To też jest ciekawe, prawda? Na pewno ten Mild Rapport to też jest bardzo ważna funkcja, bardzo fajna funkcja. To znaczy w zaawansowanych ekspresach ten ma otwory do wycinania właśnie na te zlewki, na te fusy oraz odpływowy wąż na zlewki. Oraz super sprawa, że ekspres ma wbudowaną pompę, więc możecie bez żadnych dodatkowych pomp zewnętrznych, które są bardzo drogie, jak mówiłem, podłączać wodę ze zbiornika. Ważną funkcją, ciekawym rozwiązaniem wyróżniającym ten ekspres na pewno będzie jego moc. Ma 3,1 kW. Większość ekspresów ma 1,5, 1,9, nie widziałem powyżej 2 kW urządzenia. Oczywiście duże urządzenia mają więcej. Dzięki temu ten ekspres ma większą moc. Dzięki temu przy dużej kolejce ekspres będzie bardziej wydajny, będzie lepiej sobie radził niż ekspresy, które mają o połowę mniej kilowatów, na przykład 1,5, bo uwierzcie mi, że są ekspresy tej wielkości gabarytów lub większe, które mają moc 1,5. No ale oczywiście ekspresy, które mają poniżej 2 kW, oczywiście też sobie spokojnie radzą. Myślę, że to jest takie coś istotnego. Jeżeli masz dobre zabezpieczenie w prąd, jeżeli masz sporo miejsca, sporo ekspresów, zależy na szybkich kawach, żeby wszystko działało, więc na pewno ten ekspres to będzie plusem tego ekspresu. Dział czwarty, przygotowanie napojów, być może najważniejszy.
I przechodzimy do tej najciekawszej rzeczy, czyli na pewno tego, co chcielibyście zobaczyć, tego, co jest dla Was najbardziej ciekawe, czyli jak wychodzą kawki. Na początek zacznijmy od espresso. To jest na pewno bardzo ważny parametr. Wybieram ikonkę espresso i ekspres automatycznie przechodzi do robienia kawy. Pokazuję tutaj czas przygotowania kawy, mamy tutaj moc kawy oraz objętość kawy. Wszystkie te parametry się wyświetlają, możesz oczywiście też tu zmieniać, wstawiać swoje grafiki, robić inny interfejs, żeby to czy inny wygląd ekranu, tak by... A, dokładnie, pamiętajcie, by w tym modelu dopychać do samego końca filiżankę, ponieważ ta wylewka od kawy jest dość blisko obudowy. Zapaszek. Ubieram. Ok. Przechodzimy do kawy mlecznej. Cappuccino. Ustawione jest pod tą filiżankę. Robię w takiej, żeby można było zobaczyć. Mam tu mleko w lodóweczce. Do kaw mlecznych lepsze będzie mleko schłodzone. Takie mleko schłodzone, o dziwo, lepiej się pieni. Wybieram sobie cappuccino. Jednym przyciskiem, jak różdżką, ekspres automatycznie zaczyna mielić kawę oraz praktycznie od razu podawać mleko. Ekspres ubija kawę, już ją zaparza, mleko się nalewa, idzie kawka. Bardzo często w kawach mlecznych, by one dobrze wyszły, ich warstwy, czy jak to jest ekspres kolbowy, zauważcie, że barman najpierw robi dobrą pianę, zrzuca pianę do kubeczka czy do szklanki, dodaje troszkę mleka, odczekuje trochę i dopiero później powolutku wlewa espresso. Tak samo robią to automaty w przypadku kaw mlecznych, jeżeli to ustawimy. W tym przypadku warstw nie ma, ponieważ nalewaliśmy bezpośrednio mleko i kawę razem. Ach, cudowna. Kafe latte. Po paru sekundach od razu podaję ekspres piankę mleczną. Tu mamy licznik pokazujący procent wykonanego napoju.
Na początek sama piana mleczna. Jeszcze nic nie mieli, ekspres nie przygotowuje sobie ziarna kawy, mógłby, ale teraz skupia się na tym. Pauza. Raz, dwa i trzy. Zaczyna podawać mleko gorące, ale również uruchomił, jak słyszycie, młynek mieli kawę. Podaje gorące mleko, ubija kawę. Mleko podane, dzięki temu się jeszcze ładnie tu osiada. Dociska i podaje kawę bez zaparzania wstępnego. Czyli mamy gdzieś tyle piany z mlekiem, piana jest gdzieś dotąd. Ta filiżanka bardzo jest półokrągła i ta kawa bardzo zawraca. I espresso. Opcję tej piany, mocy spieniania, jakości spieniania również możecie ustawić w tej wylewce gumowej, której pokazywałem takie małe pokrętło. Teraz to pokażę na ekranie. I tam też ustawiacie jakość tej piany. To też musicie sobie dostosować do swoich potrzeb, do swojego zapotrzebowania, ponieważ mniej lub bardziej będzie Wam chlapało. I tak to wyszło. Pianka jest bardzo fajna. Jest genialna, bardzo gęsta. Taka, jaką osoby pijące kawę mleczną lubią. Dział piąty. Codzienne i okresowe czyszczenie oraz konserwacja. Czyli mamy trzy rodzaje takich czyszczeń. Czyszczenie tabletką nagarów kawowych, czyszczenie płynem lub proszkiem obwodów mlecznych, odkamienianie elementów tych grzejnych, wymiana filtra mniej więcej co miesiąc, co ileś kaw, oczywiście w zależności od ilości kaw, od ilości przepływu wody, to też wszystko macie w ustawieniach. Pamiętajcie o tym, to trzeba robić. Pamiętajcie, żeby opróżniać pojemnik, wysypywać, przepłukiwać pojemniki. Ja również często po wyjęciu tych pojemników, tych fusów, lubię sobie jeszcze wszystko tutaj dokładnie w środku poprzecierać, pozaglądać gdzieś tam delikatnie, tak by nic nie uszkodzić. Więc dbajcie o to, pamiętajcie, żeby wymieniać wodę w zbiorniku, jak ekspres stoi przez weekend czy 2-3 dni dłużej. Lepiej codziennie rano wlać świeżą wodę, świeża kawa, żeby kawa też nie zalegała wam zbyt długo. Tutaj ona tu nie za bardzo nie oddycha, więc też żeby ona tam się nie kisiła. O takich rzeczach pamiętajcie, dzięki temu będzie wam ekspres służył długo, nie będzie praktycznie bezawaryjny. Czyśćcie tą malutką dziurkę, dzięki temu się nie będzie zapychało, jak się nie będzie zapychało, to będzie robiło Wam dobrą kawę, dobrą pianę. Jak się nie będzie zapychało, więc nie będzie naciskało zbyt mocno pompa, te wszystkie zaworki, niezaworki nie będą miały zbyt dużego natężenia, nie będą przepuszczały, psuły się, pękały ich uszczelnienia, przez to, że nie może wypchnąć, on pcha i pękają uszczelnienia różnego zaworki, przepuszczają potem syczy, kapie, leje się z niego. Jeżeli będziecie czyścić, dbać o to wszystko, odkamieniać ekspres na czas, wymieniać filtry, Nie dopuszczać, żeby zatkał się ten obwód mleka, to ekspres będzie Wam służył długo, kawa będzie wyśmienita i smaczna. Wszystkie jakieś różnego rodzaju ostrzeżenia pojawiają się Wam na ekranie, czy wymianę filtra, inne te rzeczy pojawiają się na ekranie. Wszystko macie w ustawieniach, poustawiajcie, pobawcie się trochę i zachęcam Was. Dział szósty, orzeźwiający kawowy shot na upalne dni. Teraz czas na niespodziankę i zapowiadanego shota kawowego. Do tego celu będziemy potrzebować lekko przedłużone espresso lub skróconą kawkę. Przygotuję sobie troszeczkę większe espresso, taki około 60-80 ml kawy. Stop. Ale nie za dużo. Szklanka z grubego szkła, kilka kostek lodu oraz kawka. Nawet nie cała mi weszło. Proszę. I tak przygotowany shot na pewno będzie mocno orzeźwiający i pobudzający, szczególnie latem. Jest zimna, jest bardzo intensywna, jest bardzo smaczna, nawet nie trzeba słodzić. Więc tyle na dziś. Mam nadzieję, że troszeczkę Ci pomogłem, troszeczkę pokazałem Ci wiele funkcji, których nie ma często w innych materiałach i ten film Ci się przyda w podjęciu decyzji, jaki ekspres będzie Ci potrzebny, na jaką ilość kaw. Zapraszam też na inne moje filmy, głównie na moim kanale macie filmy kulinarne, na których przygotowuję różnego rodzaju dania. Również pojawią się niebawem inne ekspresy, ponieważ ekspresy są nieodłącznym elementem większości z nas, a szczególnie branży gastronomicznej, więc też chcę Wam przekazać takie informacje, ponieważ sam szukałem, często nie znajdowałem wielu informacji. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku.